To jest to reporter chciał, to to słuchał. A jak pan się domu miał rzeczy, że mu rolnikowi zejdzie, bo za mlekiem musi kora za to, to kurwa zaraz to, to wtedy był wójt, no.
To, to nie nakręcałem, to im pasuje tam.
Nie?
Hubert, uśmiech.
To nie to nie powiedziałem na to nakręcę takie pełno, później, później wycinają sobie sobie, to wycinają i później to się im pasuje.
Hubert, Hubert.
To jest reporter.
No jak kurwa jeszcze dali. To tak dobra klatka do nich kurwa dwa metry.
I to jakaś przy dyskoteki. No chyba, no nie, no.
A ja wiem, no wiem.
No. To był to takie
No, no jestem do ciebie kurwa polana całkowicie.
Baba?
<laughs> Czy na YouTube?
Będzie telewizja, nie?
<laughs>
O, bo ja długo nie wytrzymam!
Lepsi byliśmy, lepsi! Brawo! Poprosimy następne rodziny.
Będą pojedyncze te.
Jeszcze nie ma, poczekaj! Oszustwo! Widziałam! To wracaj! Nie mamy jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Drodzy Państwo, mam zaszczyt i przyjemność umilić Wam dzisiejsze popołudnie muzycznie, moi drodzy. Ja mam nadzieję, że będziemy razem się dobrze bawić, czego ja Państwu życzę ze swojej strony. Witam przede wszystkim dzieciaczki, witam rodziców, moi drodzy. Na początek coś, co z pewnością wszyscy znacie, z pewnością wszyscy śpiewacie. Będzie Bałkanica. Moi drodzy, mam tutaj prze przebrania, peruki, można się przebierać, można się fajnie z tym bawić, żeby było bardzo śmiesznie i wesoło. Zapraszam wszystkich chętnych już do naszej tej wspólnej zabawy, moi drodzy. Na początek Bałkanica.
Dzieciaczki, znacie z pewnością, śpiewamy wspólnie głośno razem? My wszystkie mamy tutaj do nas, wszystkie mamy z dzieciaczkami, bo będzie dla mam piosenka teraz.
Pewnego razu Kinga spotkała wikinga, mieszkał na obrazku, wyrwał się od brzasku, zwiedzał wielkie morze. Wikindze było gorzej. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś.
Pewnego dnia Dorota znalazła w lesie kota, wzięła więc go do domu, zamiast coś byle komu. I świetnie się bawili, w zgodzie sobie żyli.
A co to mój pies robi?
A ja wolę moją mamę.
Nie wiem. Bez zezwolenia?
Potrzebujemy tutaj jeszcze na lewą stronę ze dwóch do pomocy. Strasznie zawzięta walka, moi drodzy, uwaga! No i mamy wygranych, mamy wygranych, moi drodzy. Lewa strona wygrywa, wielkie brawa! Moi drodzy, dla dzieciaków mamy oczywiście nagrody, ale to za chwileczkę, a teraz zapraszamy tych wszystkich uczestników, zapraszamy te, te tatusiów do zawodów. Proszę bardzo, panowie. Eee, panowie, można dwoma, można dwoma, panowie, można dwoma. No, no, bezapelacyjnie, moi drodzy. Wielkie brawa tutaj dla dziewczyn i dziewczynek naszej prawej i lewej strony. Moi drodzy, super było. Panowie, nie uciekajcie za to, że przegraliście, będziecie tańczyć Gangnam Style. Zapraszamy, panowie, zapraszamy, nie uciekamy. Moi drodzy, ja zapraszam tutaj do mnie po nagrody wygraną drużynę z poprzedniego konkursu. Moi drodzy, witamy naszą pierwszą parę na parkiecie. Brawo, brawo!
Jeszcze jednego. Nie da się zagrać.
To by się nie dało.
No to jest grać. Kurka jego mać.
Co? Jeszcze jeden.
Ale dobry kawałek.